Gdy wpadłam pod górę, znajdowałam się już w ciemnym pomieszczeniu. Zgubiłam się, byłam smutna, przerażona, całkiem sama. Byłam jak ty, Asriel. Właśnie dlatego tak desperacko chciałam cię ocalić. Myślałam, że jak zmienię twoje przeznaczenie, to swoje też. Lecz zawiodłam. Znowu i znowu. Zawiodłam ciebie. Bez znaczenia było to, ile razy wróciłam, ile zrobiłam resetów. Nie mogłam cię ocalić. Cały czas myślałam, że coś musi się zmienić. Jeżeli stracę wiarę w twoje ocalenie, co mi zostanie? Powtarzałam historię znowu i znowu. W końcu coś się zaczęło zmieniać. Im bardziej zależało mi na innych, tym mniej przejmowałam się własnymi lękami. Co się zaczęło ze mną dziać? Znalazłam w sobie siłę, o jakiej nie śniłam. Odwaga, sprawiedliwość, dobroć, cierpliwość, prawość, wytrwałość. One są w stanie zmienić ten świat. A cała moja determinacja dała mi szansę to zrozumieć. Nie byłam w stanie ci pomóc, póki nie pomogłam sobie. Sama stałam się silna przez robienie błędów i ryzykowanie. Przez okazywanie miłosierdzia, przez dzielenie się miłością. Już się nie boję. Już nie jestem sama. I ja nie zostawię ciebie. Staw mi czoło, Asriel. Koniec z kolejnymi próbami. Koniec z resetami. Tym razem zrobię to raz, a dobrze. To ostatni raz. Dla dobra wszystkich, nadzieję oraz marzenia. Tym razem stawię czoła kolejnemu dniu i przyjmę wszystko, co ze sobą przyniesie.